Oj, siemanderko, to jest Ziggy i witam was w kolejnym odcinku z samolotu. W takim razie dzisiaj... <laughs> Ej, ja to powinienem wstawić o siedemnastej, bo dzisiaj gramy, moi drodzy, Bulldogiem. Mam nowy, <laughs> nową butelkę na piciu, więc y, będziemy sobie pić z nowej butelki. Jeśli coś sobie popijacie, to życzę bardzo smacznego. Impreza pod napięciem. Gdy kompanię naftową spowijają ciemności, zabawa zostaje przerwana. Bulldog musi rzucić na tę sprawę nieco światła, bo wiecie... Bo ciemność. Widzowie, bo w tym tygodniu jest premiera super fajnego Spidermana, jeśli byliście, bo nie wiem, kiedy ten film wpadnie, ale plan jest, że w sobotę, więc jeśli już byliście na Spidermanie, to piszcie, czy wam się podobał. Ja sobie kupiłem z okazji Dnia Dziecka pluszankę Spidermana typu Miles Morales. Jestem dorosłym, poważnym człowiekiem. Punkciochy, lecimy. Aha, jesteśmy w tym miejscu. Byliśmy tutaj z El Chupacabrą.
Kompania naftowa? Toż to legendarne miejsce.
Gdy następnym razem będziemy w Niemczech, koniecznie musimy tam zajrzeć.
Oh, house. Hm.
Tamtejsze zabawy potrafią być naprawdę huczne. A po wyścigu lot wokół globu zaszaleliśmy tam tak ostro, że aż siadło zasilanie.
Akurat był październik, akurat był Oktoberfest.
Postawię te stacje zasilające na nogi, nim zdążysz zapytać kawa czy herbata.
Oj.
Chyba będę musiał rzucić nieco światła na całą sytuację.
To jest głos Bulldoga? Muszę obejrzeć samoloty, dawno nie oglądałem samolotów, serio. Oka mi wyrzutnie flar.
Nocne lo...
Hopsa. Doskonała robota.
No i proszę.
A to mieliśmy coś podobnego już wcześniej.
Zaraz uporam się z tymi pochodniami.
Uuu, pochodnie. O, tu. O właśnie, nie zwróciłem uwagi, ile mamy poziomów, bo na poprzednim poziomie mieliśmy o jeden mniej niż na przykład mieliśmy u El Chupacabry i Dusty'ego, także się zastanawiam, czy Bulldog też został jakby oskamowany, jeśli chodzi o ilość poziomów, ale mi się wydaje, że były cztery, więc możliwe, że tak.
Niech stanie się światłość. Pół moment.
Ale chyba tak, Bulldog miał taki głos, bo mi się wydaje, że ten głos był też w dubbingu Harry'ego Pottera. A Harry Potter, Wielka Brytania, więc wszystko by pasowało.
Muszę przyznać, że ten lot robi się trochę męczący. Rusz się trochę, stary leniu!
Do kogo ty mówisz, Bulldog? Halo, halo, czy ty mnie właśnie obraziłeś? <laughs> Tylko nie stary, halo. O, siema, no mordeczki. Siema, doskonała robota.
Ale generatory wciąż stoją. Co by tu...
A no, generatory, zwróciłem uwagę na to. Znajdź piorunochron. Już to mieliśmy w ostatnim z Ishani. Mieliśmy to na pewno, tak, tak, tak. Musiałem powiedzieć w ostatnim odcinku, ale w ostatnim odcinku była Ishani, więc pasowałoby. Czekajcie, pozbieram sobie trochę punktów, bo jak na razie jesteśmy na brązie. Wiem, że jesteśmy jeszcze na początku tego poziomu, ale wiecie, trzeba zbierać punkty. A w ogóle co tam u was, widzowie? Jak tam wam życie mija? Jest czerwiec. Jak tam wam w szkółce idzie? Czy macie już wszystko poogarniane? Czy jeszcze musicie coś sobie popoprawiać? Czy może już jesteście po maturach i macie wakacje? Dajcie znać w komentarzach. W chwili obecnej, jak to nagrywam, to właśnie skończyłem pisać pracę licencjacką. W sensie skończyłem pisać, to nie oznacza, że już mam dobrze i wszystko skończone, bo jeszcze musi mi pani promotorka powiedzieć, że siema, spoko, siema, popraw to chłopie, ale wiecie, wiecie, już jestem na końcówce. Piorunochron.
Teraz trzeba tylko znaleźć jakieś źródło prądu. Chmury burzowe na dwunastej. Trzeba się do nich zbliżyć. O, mam tylko nadzieję, że nie będzie bolało tak jak ostatnio.
Jak ostatnio?
Wstrząsające! To mrowienie.
I znowu nie było widać, że byśmy dostali tym piorunem w łeb tak naprawdę, także e, Eptiptopter, chodź tu.
Doskonale.
Dwa Eptiptoptery, o mój Boże, nie trafiłem jednego, ale drugiego trafię. Siema. Jezu, ja cały czas mam brąz w ogóle. Dawaj, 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 bulldog, bulldog.
Udało się. Bulldog jeden, chmura zero.
No nie wiem, bo teoretycznie to chmura cię uderzyła, więc nie wiem, czy takie chmura zero, a ty jeden. Chodź tu, zaraz mnie wycofnie, no. O, dobra. Jeszcze złapałem, zanim mnie cofnęło, więc miło. Dobra, czekajcie, bo już jesteśmy prawie na srebrze. I teraz mamy srebro, tak jest, widzowie.
Na imprezie potrzebny jest prąd. Byłem następny w kolejce do karaoke. Oby mieli jakiś kawałek Mieczysława Fogga.
O, Mieczysława Foga. A, bo fog.
Wstrząsające.
Fog to była chmura. Znaczy bardziej mgła, ale nieważne. Znaczy no nie wiem, znalazłem jakieś, że niby nawiązanie by to było, że takie śmieszne, że...
Moc została w pełni przywrócona. Możemy kontynuować zabawę.
O nie, czy to koniec poziomu? Nie, jeszcze nie. Że fog, że mgła, że chmura, jakoś tak sobie to wszystko połączyłem. Oprócz tego, że po prostu nawiązanie do polskiej popkultury, to, to, to jeszcze myślałem, że takie śmieszne nawiązanie gra słów, wiecie o co chodzi.
Olej napędowy.
Ale to chyba chodzi o to, że chłop jest po prostu stary. Mieczysław Fogg też jest starym piosenkarzem, więc yy, chyba o to chodziło. Gdzie są jeszcze jakieś pudła?
Olej dla wszystkich! Ej, ale zostawcie mi trochę, jeśli łaska. Teraz odpalimy i jeszcze jeden transport.
Sie, ała, siema. O, mamy złoto, miło.
Olej dla wszystkich! I jeszcze jeden transport. O kur... Leci następny.
O, specjalny przelot, widzowie, zobaczmy. Z tego też będą punkty i to ładna ilość punktów. Pup, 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 pup. O, to są też pudła, ale nie to jest teraz ważne. Naprawdę? O. Teraz się udało, widzowie. Ale dalej nam brakuje. Albo i nie. Mamy platynkę, także możemy oznaczyć już miejsca, gdzie mają spaść te tamte paliwa? Tak? Chyba paliwa miało być, już nie pamiętam nawet.
O licha.
Bulldog, wszystko ok? Mi się to Bulldog kojarzy tylko z tym mopsopodobnym psem, który ma dłuższe po prostu uszy, ale też nie może oddychać. A nie, mi się kojarzy jeszcze z British Bulldogiem, ale to taki wrestler, to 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 nie zrozumiecie, nie zrozumiecie, to jest moje takie autystyczne sprawy, wiecie o co chodzi.
Dzięki przywróconej mocy i dużym zapasom paliwa, zabawa może trwać godzinami.
No, Bulldog na pewno został bohaterem.
Owszem.
Zostaliśmy bohaterami, widzowie. Swobodny lo...
Swobodny lot Niemcy. I uwaga, trzy będzie co jedenaście. Dowódca, widzowie, mówcie mi, dowódco. Ta, też są cztery. Pustynne porządki. Miejsce kolejnej edycji wyścigu Lot wokół globu. Pustynia wraków wymaga generalnych porządków. Sprawdźmy to. Czy rzeczywiście jest tam taki syf? Znowu punkty, okej.
Hej, kapitanie, co to za miejsce? Jak na lotnisko na samym środku pustkowia, to jest całkiem do rzeczy.
Prawda.
Do rzeczy? To tak mówi.
O, to wszystko robota Bulldoga. Ten gość to największy czyścioch ze wszystkich znanych mi samolotów.
Te stare banery są odrażające. Rozbijając je, wyświadczymy społeczeństwu przysługę.
Czy będziemy sprzątać?
Bulldog usłyszał, ma być metą kolejnego odcinka wyścigu Lot wokół globu i postanowił tu posprzątać.
Może być. Widzowie, jeśli sobie coś obecnie popijacie, to życzę bardzo smacznego tego, co obecnie pijecie. Jeśli dzisiaj jeszcze nie napiliście wody, widzowie, jest coraz cieplej. Czy chcecie się odwodnić? To nie jest nic fajnego, uwierzcie mi, przeżyłem to kiedyś. Nie pamiętam tego, ale podobno to przeżyłem kiedyś. Zachęcam do pójścia i napicia się wody. Jeśli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo. O, i się wywaliła kamera. A jeśli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo serdecznie za ten zaszczyt i życzę smacznego. W sensie no, że podobno jak byłem mały, to się podobno raz odwodniłem i byłem na kroplówce, ale tylko pamiętam to, że byłem na kroplówce, bo byłem odwodniony, ale <laughs> nic więcej nie pamiętam z tego. Pozbieramy pudełka, sobie ponabijać sobie punkty. Pustynia wraków.
O!
Widzę, w ogóle się okazało, dowiedziałem się przed nagrywaniem odcinka, że film Five Nights at Freddy's będzie się nazywał Pięć Koszmarnych Nocy i bardzo mnie zastanawia, który geniusz wpadł na ten pomysł, żeby nie zostawić piekielnie popularnej nazwy w Polsce Five Nights at Freddy's, tylko to przetłumaczyć na język polski.
Czasu do stracenia. Trzeba przy operacji pusty baner. Doskonale.
Dosłownie jakby to była... Chciałem powiedzieć animacja dla dzieci, ale Super Mario Bros. Się jakoś nie nazywają Świetni bracia Mario, coś w tym stylu, nie?
O, ty, no popatrz.
Także nie rozumiem. Pięć koszmarnych nocy u Fryderyka. Tak już mogli to nazwać, to już by było ciekawie przynajmniej. O! Specjalny przelot, widzowie. Bo też nie tak dzisiaj z włosami, ale to nieważne. Odkąd zacząłem, powiedzmy, zapuszczać te włosy, to coraz śmieszniej jest z dnia na dzień.
Te banery odbierają wiosce cały urok. Trzeba się ich pozbyć.
O. Siema. O, mamy srebro.
Jej!
Dobra, chyba rozumiem. Jak się zbiera te kompasy, co ostatnio się zastanawiałem, po cholerę nam to jest. To jest na tej zasadzie, że jeśli się zderzymy z czymś, to potem nam to dodaje turbo?
Au!
Nie. Bum.
Ło!
Tak, jak się zderzę z czymś, to po prostu mi dodaje to więcej turbo, co bym po prostu szybciej poleciał, nie? Jakby żebym wrócił z powrotem do o, zabawy. Jest to coś ciekawego? Bo tak patrzę i tak niezbyt chyba. Dobra, jak na razie wróćmy sobie do rozwalania banerów, bo za to też są punkty.
Doskonale jeszcze.
A już jak widzicie, mamy praktycznie złoto, więc e, mi się wydaje, że teraz ponabijamy sobie punkty z samego tego, co mamy zrobić rzeczywiście, czyli rozwalać banery.
Muszę zniszczyć te banery.
Oj, mamy już złoto, fajnie, fajnie. Tutaj mamy jeszcze kolejne e, skrzyneczki, mamy baner kolejny i dobra robota, widzowie.
Ta podupadła osada potrzebuje prądu, ale żeby go zapewnić, muszę najpierw znaleźć magnes.
Magnes?
Orki.
Noż jasna cholera, kto tam postawił tam te, te, tą flagę? O, to to chyba, nie?
A niech to, te akumulatory są lepsze.
Po to magnes.
Siema.
Świetnie, prąd pojawi się w mgnieniu oka. To powinno wystarczyć.
Nic nie widzę. A tu.
A nie, akumulatory są olbrzymie.
Okej. <laughs> Wielkie akumulatory. Brzmi trochę jak Big Klamoty, ale to inna sprawa. Big Akumulatory to jest wersja z samolotów piosenki Big Klamoty.
To powinno wystarczyć.
No ja znowu tego nie widzę, Jezus Maria. Aha, tu. I mamy platynkę, także fajnie. A jeszcze mamy sporo czasu do końca, więc może by, może zdobędziemy bardzo dużo punktów.
Akumulatory do zasilenia osady.
Na nic nam to, ale może zdobędziemy. E.
Do zrobienia zostało już tylko jedno.
Czyli co?
Skoro to miejsce odzyskało dawny blask, muszę zdobyć aparat i wykonać kilka zdjęć okolicy do plakatów promujących wyścig lot wokół globu.
A. Spoczyj. Aparat. Sfotografuj okolice. Siema. Hopsa. A i to wszystko. Chodź, kopter.
Teraz koleś organizujący wyścig lot wokół dziewiczej pustyni.
Punkcioki. Jedna wielka beka. Dostaliśmy osiągnięcie.
Gdy zawodnicy wreszcie się pojawili, końcowy etap odcinka utrudniła wyjątkowo silna burza, a ta pustynna oaza okazała się prawdziwym wybawieniem.
Niech będzie. <laughs>
To pewnie jak zobaczyć pokład Fleisenhauera po ciężkiej walce na morzu.
Nie dajmy się ponieść emocjom, marynarzu.
Pustynne porządki. sześć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć punktów, a mieliśmy zdobyć cztery tysiące osiemset, żeby mieć platynę. Czy przejdziemy na poziom dwunasty? Raczej nie. No. Mogliby mi dać teraz jakiś wyścig, bo nie chcę się znowu zbierać punktów. Kłopoty z wulkanem. Bulldog na ogół nie lubi ścigać się w zimie, ale erupcja wulkanu to zdecydowanie nie jest ten rodzaj ciepła, na którym mu zależy. Dla Pauli tak siak by było za zimno. Pozdrawiam cię, Paula.
Hej, kapitanie, na tym zdjęciu Bulldog jest na szarym końcu. O co tu chodzi?
Ta, to będzie wyścig.
To właśnie było najdziwniejsze. Podczas tego wyścigu miały miejsce sytuacje, które zmusiły każdy samolot do twardej walki o przetrwanie.
O rety, piekło i szatani, co tu się dzieje?
Matko bosko. Za pierwsze miejsce platyna, dobra no. Let's go!
I to za początek.
Upsa. Wynocha. Jestem trzeci. Dziurga, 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 siema. Dusty, weź se popylaj do domu czy coś, nie wiem.
Jeśli nie możesz przyspieszyć, to nie wlatuj w chmury.
To ty to mówiłeś, chamie. Dusty. O nie. O nie.
Masa roboty, jeśli chce się liczyć w tych zawodach, drodzy psy. I to już koniec! Jakiż...
Pierwszy. Niesamowite. Z jakiego powodu nie wiem, ale pierwszy.
Najbardziej dramatyczne zawody w całej historii wyścigu.
Fajnie. Podoba mi się to. Czy powinienem być pierwszy? Nie. Czy jestem? Tak. Ty. <laughs> Łeb, łeb. El Chupacabra też miał tyle samo, co to się wydarzyło. Ważne, że Bulldog wygrał. I ostatni. Stary Bulldog, a może. Modni pasażerowie nie zadowolą się byle jaką taksówką. Bulldog korzysta z okazji, by zdobyć trochę grosza. Okej. Będziemy robić konkurencję El Taxi Cabrze? Czasówka. Okej. O nie, to już mi się nie podoba.
Co tu się dzieje, sir?
Cóż, wyścigi to nie tylko blask i chwała, chłopcy. Nawet najlepsi zawodnicy muszą znaleźć czas na spotkanie ze sponsorami.
Czy to będzie to samo taksówkarskie gówno jak było z tym?
W przypadku Bulldoga oznaczało to konieczność zapewnienia rozrywek jego bogatym wielbicielom z Dubaju.
El Chupacabrą? No nie będziemy szejków wozić, ja pierdzielę.
Ta aerodynamiczna sylwetka nie zdzierży żadnej ładowni.
Nie pamiętam, ile miałem mieć.
Jeśli mam gdzieś zabrać swoich sponsorów, to potrzebny mi magnes pasażerski.
A no.
Ten magnes jest naprawdę ciężki.
No już się nie zesraj. Zabierz i odstaw pasażera. Ale to będzie przesrane. Ale tak, to jest dosłownie to samo, nie?
I lecimy.
Siema. osiemset pięćdziesiąt. Mi się wydaje, że mniej niż ostatnio, więc nie ma źle. Ale czy tak będzie? Rzeczywiście przekonamy się. Okej.
Dog, jesteś prawdziwym dżentelmenem.
Ale coś tak sądzę, że my chyba znowu posiedzimy sobie trochę długo na tym poziomie. W sensie ja posiedzę, no. Jakby nie patrzeć. O dobra, booster, fajnie. Nie podoba mi się ten poziom. Widzowie, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapki w górę, wbicia na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex. Napiszcie w komentarzach taksówka.
Inaczej nie umiem przerwy.
Wybaczcie, że w ogóle praktycznie na was nie patrzyłem, ale rozumiecie, jest sytuacja ciężka.
Cieszę się, widząc, że inwestujesz moje pieniądze w silnik.
Panie Dubajczyku, nie wolno chyba pana kulturze, w pana religii pić.
I lecimy.
A jak słuchałem tak pana, to, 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 to różnie chyba było, nie? Brakuje mi czterdziestu pięciu punktów, więc końcóweczka.
Jestem Brytyjczykiem.
To nie było dwa pięćdziesiąt, żeby mieć platynę? Zaraz się przekonamy, nie? Bo teraz skończyliśmy.
Tak właśnie wygląda życie za kulisami wyścigów.
Misja wykonana.
Nic praktycznie nie mówiłem podczas tego poziomu, wybaczcie.
Sezonu.
Dobrze, że jesteśmy tylko częścią widowni.
Okej. O Boże, siedem sekund mi zabrakło, żebym nie miał platyny, ale mamy platynę, bo dwa trzydzieści pięć wystarczyło na to, żeby mieć platynę. Także poszło nam lepiej niż z El Taxi Cabrą i nie przeskoczyłem na trzynasty poziom, niestety. Także skończyliśmy Bulldoga. Także pytanie pozostaje dalej to samo. Jak odblokować tych śmieci? O, odblokował mi się kapitan! Tańczę cały czas. O Boże, następny odcinek będzie taneczny, widzowie. <laughs> A na dzisiaj to już będzie na tyle, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex, na którym się nic nie dzieje, ale również wbijajcie. I siema na rapa, cześć, yo. Pa, pa.